Według Carla Junga nic we wszechświecie nie dzieje się przypadkowo. Ludzie, których spotykamy, wydarzenia, które pojawiają się w naszym życiu, są odbiciem naszego świata wewnętrznego. W tym filmie przyjrzymy się bliżej prawu rezonansu. Przyjrzymy się bliżej temu, kogo spotykamy i dlaczego, a także jakie znaczenie mają te spotkania w naszym życiu. 1. Nie ma przypadku. Carl Jung, który twierdził, że nic we wszechświecie nie dzieje się przypadkiem, nie uważał, że ludzie, których spotykamy na swojej drodze, są wyłącznie produktem przypadku. Dla niego każde spotkanie jest wyrazem duchowego rezonansu. Niewidzialna więź, która nas łączy, działa w ustalonym porządku głęboko w nieświadomości. Ludzie, wydarzenia i wszystkie chwile, które dotyczą naszego życia, jest częścią większej całości, której nasz świadomy umysł nie jest w stanie postrzegać. Poza czasem, przestrzenią i okolicznościami, każda interakcja jest odpowiedzią na wewnętrzne wezwanie. Każda osoba, którą spotykamy, stanowi dla nas odbicie naszego własnego świata wewnętrznego. Czasami wskazuje na niedobór, czasami na uzupełnienie. Te spotkania, nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydają się proste i nieistotne, tak naprawdę są nieuniknionymi przystankami w naszej duchowej podróży. Koncepcja synchroniczności Junga pomaga nam zrozumieć znaczenie tych pozornie przypadkowych zdarzeń. Synchronizacja to wystąpienie dwóch zdarzeń w sensownym powiązaniu, bez żadnego fizycznego związku przyczynowo-skutkowego. Tak więc spotkanie z kimś nie jest tylko wydarzeniem zewnętrznym, ale także echem wewnętrznego powołania. Chwile, które uważamy za zbiegi okoliczności, to chwile, w których głęboka struktura życia mruga do nas. Wszechświat zawsze organizuje spotkania, które odpowiadają częstotliwości naszej duszy, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. Dlatego nikt nie pojawia się w naszym życiu przypadkowo. Każde spotkanie jest widoczną manifestacją naszego własnego, wewnętrznego procesu. Żadne prawdziwe spotkanie nie jest zwyczajne. Każdy z nich jest częścią większego wzoru, w którym nasz rozwój duchowy jest wpleciony ścieg po ściegu. 2. Czym jest prawo rezonansu? Prawo rezonansu opiera się na fakcie, że wszystko we wszechświecie emituje wibracje i częstotliwości. W połączeniu z psychologicznymi spostrzeżeniami Carla Junga prawo to głosi, że wewnętrzna częstotliwość jednostki przyciąga określone osoby, zdarzenia i doświadczenia ze świata zewnętrznego.
Ludzki umysł odżywia się nie tylko świadomymi myślami, ale także głęboko zakorzenionymi nieświadomymi przekonaniami, stłumionymi emocjami i pozostałościami przeszłych doświadczeń. Te głębokie wibracje stanowią podstawę prawa rezonansu. Bez względu na to, jaką częstotliwość ma nasz stan wewnętrzny, nieuniknione jest przyciąganie do naszego życia zewnętrznych doświadczeń, które są zgodne z tą wibracją. Nieświadome lęki, pragnienia i nadzieje są niewidzialnymi nićmi sieci relacji, które tworzymy wokół siebie, często nie zdając sobie z tego sprawy. Prawo rezonansu opiera się na zasadzie, że energie drgające z tą samą częstotliwością przyciągają się, tak jak dwie fale dźwiękowe o podobnej częstotliwości łączą się, tworząc silniejsze wibracje. W tym kontekście ludzie, których spotykamy, nie są po prostu istotami zewnętrznymi, lecz odbiciem naszego wewnętrznego świata. Kiedy przyciągamy kogoś do naszego życia, tak naprawdę odkrywamy cząstkę naszego własnego stanu wewnętrznego w jego osobowości, zachowaniu i obecności. Prawo to pokazuje również, że rozwój duchowy jest zawsze wzajemny. Gdy dotykamy życia innych, oni z kolei odzwierciedlają niewidzialne aspekty nas samych. Dlatego każda osoba, która pojawia się w naszym życiu, jest reakcją na częstotliwość, którą emitujemy na poziomie świadomym lub podświadomym. Zrozumienie prawa rezonansu pozwala nam uchwycić nie tylko nasze relacje, ale także nasz świat wewnętrzny z głębszą świadomością. Ponieważ prawdziwa zmiana nie polega na zmianie warunków zewnętrznych, lecz na transformacji naszej wewnętrznej wibracji. Życie z tą świadomością pozwala podchodzić do relacji międzyludzkich w sposób mądrzejszy, odkrywając ukryte znaczenie spotkań. Trzeci. Znaczenie spotkań. Według Carla Junga każde spotkanie nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności, lecz zewnętrznym wyrazem naszego wewnętrznego świata. Każdy człowiek pełni w naszym życiu określoną funkcję. Ci ludzie czegoś nas uczą nie tylko swoim istnieniem, ale także swoim zachowaniem, słowami i obecnością. Spotkanie z drugą osobą to coś więcej niż tylko obserwowanie jej z zewnątrz. Jung wyjaśnia proces indywiduacji, który jest podstawową zasadą psychologii jednostki za pomocą tych spotkań.
Aby dotrzeć do swojego prawdziwego ja, musimy wyciągać wnioski z napotykanych ludzi, doświadczeń i wydarzeń. Spotkania te przybierają formę okazji, które umożliwiają nam rozwój duchowy. Czasami osoba, którą spotykamy, pokazuje nam jakąś stronę naszej osobowości. Być może rzuca światło na jakąś naszą wewnętrzną cechę, której wcześniej nie zauważyliśmy. Czasami spotkania z trudnymi ludźmi stwarzają konflikt niezbędny do rozwoju. Takie spotkania ujawniają nasze reakcje emocjonalne, lęki i ograniczenia. Dzięki temu możemy poznać siebie głębiej. Każde spotkanie można też traktować jako swego rodzaju refleksję. Ludzie niczym lustra odbijają ukryte aspekty naszego wewnętrznego świata, stłumione emocje i stłumione myśli. Zamiast unikać tych refleksji lub dać się im niepokoić, powinniśmy je zaakceptować i odkryć ich znaczenie, jakie kryją się za nimi. Jest to ważna część naszej drogi ku indywidualizacji. Przyciągnięcie kogoś do naszego życia ujawnia nie tylko istnienie tej osoby, ale także najgłębsze i być może najbardziej tajne zakątki naszego wewnętrznego świata. Ludzie, których spotykamy, mogą być towarzyszami i przewodnikami w naszej wewnętrznej podróży. Czasami jednak ludzie, których spotykamy, mogą stać się przeszkodą w naszym osobistym rozwoju. Ale to też ma swoje znaczenie. Takie spotkania, niczym trudna lekcja, mają w sobie potencjał, by nas przemienić. Gdy zrozumiemy głębsze znaczenie stojące za wyzwaniami i konfliktami, możemy wyjść z nich silniejsi i bardziej świadomi. Według Junga związki z ludźmi, którzy nie pozostają w harmonii z naszym światem wewnętrznym, są w pewnym sensie iskrami, które budzą naszą energię duchową. Takie spotkania często stwarzają okazję do rozwoju i transformacji, ponieważ czasami tylko najbardziej wymagające i niepokojące osoby mogą dokonać prawdziwej zmiany i świadomości w naszym życiu. Każde spotkanie niesie ze sobą wewnętrzny przekaz, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Wiadomość ta może być wezwaniem do wypracowania nowej perspektywy, zerwania ze starymi schematami lub przezwyciężenia wewnętrznych barier. Na przykład poznanie kogoś, kto jest emocjonalnie wycofany i ciągle przedstawia się jako silny, jest tak naprawdę okazją do przyznania się do własnych słabości. Podobnie, niektórzy ludzie, którzy pojawiają się w naszym życiu, potrafią wypełnić pustkę emocjonalną, która się w nas pojawia, okazując miłość i współczucie. W rezultacie każda osoba, którą spotykamy, jest nauczycielem i archetypem na naszej duchowej drodze.
Zrozumienie znaczenia tych spotkań nie tylko kształtuje indywidualną świadomość, ale także pozwala nam dostrzec uniwersalne powiązanie, wspólną płaszczyznę z całą ludzkością. Ludzie i doświadczenia to narzędzia, które pomagają nam zrozumieć siebie jako całość i ostatecznie odkryć siebie głębiej. Trzeci. Nieświadomość i pociąg. W rozumieniu psychologii Carla Junga nieświadomość to nie tylko obszar, w którym gromadzone są zapomniane wspomnienia lub wyparte emocje. Jest to głęboki i dynamiczny aspekt ludzkiej struktury psychologicznej. Jung podkreślał, że nieświadomość stanowi jeden z kamieni węgielnych psychologii jednostki i stwierdzał, że siły powstające w tym obszarze kształtują interakcje jednostek w świecie zewnętrznym. Podświadomość często działa jak niewidzialna siła, pozostawiając ślady w naszym życiu w sposób, którego nie jesteśmy świadomi. Te nieświadome siły są zbiorem wewnętrznych motywacji, takich jak emocje, przekonania, pragnienia i lęki. Wiele osób postrzega nieświadomość jedynie jako zbiór negatywnych, wypartych wspomnień. Jednak według Junga nieświadomość jest również źródłem twórczej i transformacyjnej mocy. Nie tylko kryje się w ciemnych zakamarkach naszego wewnętrznego świata, ale niesie w sobie również potencjał przyspieszenia rozwoju osobistego. W kontekście prawa rezonansu rola nieświadomości jest bardzo istotna, ponieważ wibracje naszego wewnętrznego świata kształtują ludzi i zdarzenia wokół nas. Człowiek wysyła swoje duchowe wibracje na zewnątrz, niezależnie od tego, czy jest tego świadomy, czy nie. Wibracje te tworzą siłę, która może przyciągać lub odpychać inne osoby. Jung opisuje to zjawisko jako symboliczne przyciąganie. Bez względu na to, jakie emocje, przekonania czy traumy skupiają się w naszym wnętrzu, przyciągamy do swojego życia ludzi o podobnych energiach. Działa to na zasadzie magnesu przyciągającego bieguny podobne, ale to przyciąganie nie jest tylko wynikiem prostych praw fizyki. Jest to również wynik rezonansu na poziomie psychologicznym i duchowym. Przyciąganie następuje poprzez silny wpływ naszej podświadomości. Nasze wewnętrzne rany, lęki i stłumione pragnienia sprawiają, że zauważamy podobne cechy u innych. Na przykład osoba, która w przeszłości czuła, że miłość nie była wystarczająco ceniona, może często spotykać ludzi, którzy są spragnieni miłości i wycofani emocjonalnie. Sytuacja ta jest pewnego rodzaju odbiciem nieświadomości. Nasze wewnętrzne braki przekształcają się w poszukiwanie spełnienia w świecie zewnętrznym. Siła grawitacji nieświadomości wpływa nie tylko na zachowanie jednostek. Wyraża się również w relacjach społecznych i dynamice grupy. Kiedy ludzie się spotykają, oddziałują na nich nie tylko ich indywidualne pragnienia i świadome myśli, ale także podświadomość grupy. Dana społeczność wibruje na określonej częstotliwości, która odpowiada jej zbiorowym nieświadomym popędom, wzorcom kulturowym i normom społecznym. Powoduje to, że jednostki jako całość odczuwają skutki wchłaniania przez siebie struktur społecznych, systemów wierzeń i wartości. Ta moc nieświadomości kształtuje pogląd człowieka na świat, jego relacje, jego wybory i działania. Jung twierdził, że moc ta kieruje ludźmi nie tylko ku świadomym wyborom, ale także ku procesom samopoznania i rozwoju duchowego. Dlatego każda osoba, którą spotykamy, jest odbiciem naszego wewnętrznego świata, ale także odpowiedzią na głębokie powołania naszej podświadomości. Siła grawitacji nieświadomości może ujawnić nam nie tylko ludzi wokół nas, ale także konflikty i nierozwiązane problemy w naszym świecie wewnętrznym. Każde spotkanie może być okazją do konfrontacji z własną ciemną stroną, uznania wewnętrznych niedociągnięć i podjęcia kroku w stronę wyższego poziomu świadomości. W tym miejscu w grę wchodzi koncepcja cienia Junga. Człowiek może dostrzec u innych cechy swojej osobowości, których nie akceptuje, które tłumi lub ignoruje. Takie spotkania dają człowiekowi okazję do skonfrontowania się z mrocznymi aspektami swojej podświadomości. Ludzie nie mogą osiągnąć pełnego rozwoju duchowego, jeśli nie rozpoznają cienia. Dlatego każda osoba, którą spotykamy, może być niejako nauczycielem naszej nieświadomości. Pogłębia naszą wewnętrzną podróż, poznając aspekty naszej osobowości, których istnienia nie jesteśmy świadomi. Ta siła przyciągania działa nie tylko w sensie osobistym, ale także w kontekście uniwersalnym. Każda jednostka odzwierciedla swoje własne nieświadome wibracje w świecie zewnętrznym. To także jest częścią uniwersalnego rezonansu. Ludzie i wydarzenia łączą się poprzez ten rezonans, a każde spotkanie pozwala odnaleźć cel we wszechświecie.
Piąte. Spotkania służące rozwojowi duchowemu. Według Carla Junga każde spotkanie jest nie tylko osobistą relacją, ale także okazją do naszego duchowego rozwoju. Ludzie, którzy towarzyszą nam w różnych okresach życia, nie są tylko interakcjami zewnętrznymi. Ci ludzie pojawiają się na naszej duchowej drodze jako nauczyciele, przewodnicy, a czasem jako wyzwania, które komplikują naszą podróż. Jung twierdzi, że trudności, jakie napotykają ludzie w procesie indywiduacji, stanowią w istocie ważną część rozwoju osobistego. Prawdziwy rozwój duchowy następuje nie tylko w czasach łatwości i wygody, ale także wtedy, gdy stawiamy czoła przeszkodom i wewnętrznym konfliktom. Każde spotkanie jest okazją do zmiany. Pobudza nasz rozwój duchowy w sposób, który czasami jest trudny, a czasami stymulujący. Według Junga koncepcja cienia reprezentuje aspekty nas samych, których nie jesteśmy świadomi lub których istnienia nie jesteśmy świadomi, a konfrontacja z tymi aspektami stanowi ważny etap naszego rozwoju duchowego. Cień często odzwierciedla nasze najbardziej kłopotliwe aspekty, ale bez skonfrontowania się z nimi nie możemy osiągnąć prawdziwej wolności i wewnętrznej równowagi. Jednym z największych czynników, który utrudnia rozwój duchowy, jest zaprzeczanie temu cieniowi lub ignorowanie go. Ludzie, których spotykamy, często rzucają ten cień na naszą twarz, oświetlając naszą wewnętrzną ciemność. Spotkania służące rozwojowi duchowemu są bezpośrednio związane z pogłębianiem indywidualnej świadomości. Każda interakcja może wydobyć na powierzchnię aspekty naszej osobowości, których nie jesteśmy świadomi, które ignorujemy lub świadomie tłumimy. Spotkania takie można uznać za wydarzenia, które pozwalają jednostce poznać samą siebie i odkryć własne ograniczenia i potencjał. Jung opisuje ten proces jako proces, w którym jednostka staje się kompletnym człowiekiem poprzez integrację zarówno swoich świadomych, jak i nieświadomych aspektów. Proces ten znany jest jako indywidualizacja. Aby człowiek mógł w pełni zrozumieć siebie i żyć w wewnętrznej harmonii, musi zaakceptować przeszłość, traumy i cienie. Rozwój duchowy zaczyna się w naszym świecie wewnętrznym, a nie zewnętrznym. Ludzie i doświadczenia mogą być narzędziami, które nas zmieniają. Innymi słowy, każda osoba, którą spotykamy, jest kamieniem milowym w naszym rozwoju duchowym. Spotkania te czasami mogą być szokujące, a czasami mogą mieć działanie uspokajające. W każdym przypadku niesie ze sobą naukę niezbędną dla naszego rozwoju.
Kolejną ważną kwestią jest to, że nasze relacje z ludźmi, których spotykamy, tak naprawdę skłaniają nas do poszukiwania głębszej wersji siebie. Carl Jung uważa, że proces ten nie jest wyłącznie zjawiskiem indywidualnym, ale stwierdza, że występuje on na poziomie zbiorowym. Indywidualny rozwój duchowy wpływa na zbiorową nieświadomość i powoduje przemiany w społeczeństwach. Gdy każdy człowiek dostrzeże przemianę zachodzącą w nim samym, przemiana ta ukształtuje również świat wokół niego. Czasami, gdy ludzie doświadczają trudnych lub niepokojących sytuacji, odbierają je jako zagrożenie. Jung uważa jednak, że takie sytuacje stanowią w rzeczywistości okazję do rozwoju duchowego. Kiedy ludzie postrzegają trudne spotkanie jako zagrożenie dla siebie, często tracą tę szansę. Jednakże zaburzenia emocjonalne stanowią ważne ostrzeżenie, które skłania człowieka do poszukiwania głębszych wewnętrznych rozwiązań i umożliwia ujawnienie się nieświadomości. Rozwój duchowy człowieka jest wprost proporcjonalny do tego, na ile odważy się on wyjść poza swoją strefę komfortu, stawić czoła wyzwaniom, rozpoznać własne wady i ograniczenia oraz iść naprzód, mając tę świadomość. Według nauk Junga trudności życiowe pełnią funkcję nauczycieli. Spotkanie z takimi nauczycielami, choć niekomfortowe, prowadzi do prawdziwego rozwoju duchowego. Rozwój duchowy jest możliwy nie tylko poprzez stawianie czoła wewnętrznym konfliktom, ale także poprzez wyciąganie wniosków z nich płynących. Każda osoba i każde doświadczenie jest kamieniem milowym w naszej wewnętrznej podróży. Jung podkreśla, że w każdej osobie i sytuacji, którą spotykamy, powinniśmy widzieć nauczyciela. Tacy nauczyciele czasami mogą być wymagający, ale innym razem mają opiekuńczy i inspirujący wpływ. Ale w każdym razie spotkania te stanowią istotną część procesu rozwoju duchowego. Wewnętrzna podróż staje się głębsza z każdą poznaną osobą i nabiera większego znaczenia i bogactwa z każdym kolejnym doświadczeniem. Szóste. Patrzenie poza zbiegi okoliczności. W ramach prawa rezonansu Carla Junga przyjęcie, że każde spotkanie w naszym życiu nie jest przypadkiem i że każde wydarzenie ma znaczenie, stanowi ważną część naszego duchowego rozwoju. Taka perspektywa wymaga wyjścia poza zbiegi okoliczności i pojmowania życia z głębszą świadomością.
Jung twierdzi, że zbiegi okoliczności są tylko pozornie przypadkowe. W rzeczywistości wszystko dzieje się na skutek rezonansu. Każde spotkanie, każde doświadczenie jest w jakiś sposób powiązane z naszym światem wewnętrznym, a zrozumienie tego powiązania pomaga nam nadać sens życiu. Świadome patrzenie poza zbiegi okoliczności przenosi nas na wyższy poziom świadomości. Przyjęcie tej perspektywy pozwala nam nie tylko zrozumieć życie, ale i głębiej zrozumieć nas samych. Jak powiedział Jung, zbiegi okoliczności są językiem nieświadomości. Inaczej mówiąc, każdy zbieg okoliczności jest wiadomością, ostrzeżeniem wysyłanym do nas przez naszą podświadomość. Patrzenie dalej niż na zbiegi okoliczności oznacza odkrywanie głębszych znaczeń, które się za nimi kryją, zamiast ograniczać się do powierzchownych obserwacji. Każda osoba i każde wydarzenie istnieje po to, by nas czegoś nauczyć. Proces edukacyjny jest często kształtowany przez funkcjonowanie nieświadomości. Ludzie przenoszą swoje wewnętrzne konflikty, stłumione emocje i niespełnione aspekty na świat zewnętrzny. Nieskupianie się na zbiegach okoliczności, dostrzeganie takich przesłań i nadawanie im znaczenia jest kluczowe dla rozwoju duchowego. Aby móc świadomie patrzeć poza zbiegi okoliczności, należy również zaakceptować cykliczność życia. Jung twierdzi, że życie toczy się według pewnego archetypowego cyklu. Zaakceptowanie, że wszystko ma swój cel i że każde spotkanie ma swoje miejsce w tym cyklu, zapewnia wielką duchową dojrzałość. Gdy spojrzymy poza zbiegi okoliczności, możemy skupić się na cyklach życia i ich głębszym znaczeniu. Aby pójść naprzód, konieczny jest postęp nie tylko fizyczny, ale i duchowy. Rozwój duchowy wymaga od nas, abyśmy każde nasze doświadczenie, każdą spotkaną osobę i każde wydarzenie traktowali jako okazję do nauki. Jung twierdzi, że aby odnaleźć sens życia, człowiek musi odbyć własną wewnętrzną podróż. Wewnętrzna podróż jest połączeniem świadomych i nieświadomych poziomów świadomości. Człowiek oddziałuje zarówno na zdarzenia zachodzące w świecie zewnętrznym, jak i na energię swojego świata wewnętrznego. W tej interakcji zrozumienie, że każde wydarzenie zewnętrzne ma swój wewnętrzny odpowiednik, pomaga jednostce pokonać przeszkody na drodze rozwoju duchowego. Aby wyjść poza zbiegi okoliczności, należy skupić się na głębokim związku między naszym światem wewnętrznym i zewnętrznym.
Świat wewnętrzny jest źródłem wszystkiego, co odbija się na zewnątrz. Dlatego też każde wydarzenie, którego doświadczamy, jest odzwierciedleniem naszych wewnętrznych procesów. Zrozumienie tego może nadać naszemu życiu większy sens. Patrząc poza zbiegi okoliczności, można zwiększyć świadomość nie tylko na poziomie indywidualnym, ale także na poziomie społecznym. Badając zbiorową nieświadomość i archetypy, Jung odkrył wspólne wątki, które dotyczą całej ludzkości. Archetypy te, wynikające ze wspólnych doświadczeń jednostek, społeczności i kultur, są motywami powtarzającymi się w całej historii ludzkości. Każdy człowiek jest częścią zbiorowej nieświadomości, a między tymi częściami istnieje połączenie. Kiedy ludzie stykają się z tymi samymi archetypowymi motywami, te uniwersalne symbole poszerzają ich indywidualną świadomość. Gdy spojrzymy poza zbiegi okoliczności, możemy zrozumieć uniwersalne powiązania i wspólne wątki w historii ludzkości. W ten sposób jednostki nie tylko podejmują osobistą podróż, ale także pogłębiają swoją więź z ludzkością. Gdy spojrzymy poza zbiegi okoliczności, możemy zrozumieć życie na głębszym poziomie. Każde spotkanie, każde wydarzenie ma swoje znaczenie, a znaczenie to jest jednym z najważniejszych narzędzi rozwoju osobistego. Nauki Junga przekazują nam potężne przesłanie, że każda chwila, każda interakcja jest nauczycielem. Patrząc poza zbiegi okoliczności, nie tylko możemy żyć bardziej świadomie, ale także zagłębić się w naszą wewnętrzną podróż i naprawdę zrozumieć siebie. Uświadomienie sobie, że wszystko dzieje się na skutek rezonansu, pozwala człowiekowi zobaczyć w szerszym kontekście nie tylko swoje własne życie, ale także wszechświat jako całość. Życie nie składa się przecież ze zbiegów okoliczności, lecz ze znaczących powiązań. I to połączenie istnieje w dalszym ciągu jako produkt naszej nieświadomości, uniwersalnych energii i zbiorowej nieświadomości. W tym filmie zagłębiamy się w prawo rezonansu, badając kogo spotykamy i dlaczego, a także znaczenie tych spotkań w naszym życiu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, przycisk dołącz. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki.